Witam Państwa w kolejnym spotkaniu z Katowicką Specjalną Strefą Ekonomiczną, a dziś naszym gościem jej prezes doktor Janusz Michałek. Witamy.
Witam serdecznie.
Panie prezesie, w wielu miastach naszego kraju odbywają się konferencje, czy powiedzmy spotkania, seminaria, w czasie których podsumowana jest, w czasie których mówi się o pięciu latach działalności takiego programu, projektu Polska Strefa Inwestycji.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Na czym on polega, przypomnijmy naszym słuchaczom.
Tak, w dwa tysiące osiemnastym roku zostały wprowadzone rewolucyjne zmiany do, do, w ustawie o wspieraniu nowych inwestycji, czyli tak zwanym funkcjonowaniu specjalnych stref ekonomicznych. I w, w, w jakimś wielkim uproszczeniu Polska stała się jedną wielką specjalną strefą ekonomiczną. Dzięki temu nie było tego długofalowego długo i, i procesu związanego z, z uzyskiwaniem decyzji o wsparciu. Dzisiaj każdy z nas, kto spełni kryteria jakościowe, ilościowe, może uzyskać decyzję o wsparciu. A co najważniejsze, że te pięć lat pokazały, to jest w liczbach mniej więcej około sto miliardów inwestycji w całej Polsce, czyli dwie trzecie nowych miejsc pracy, nowych inwestycji przy kowidzie, przy skracaniu łańcuchu dostaw jednak trafiało do Polski, a my się cieszymy, że jak do Polski to ponad dwadzieścia procent tych wszystkich inwestycji przez te pięć lat trafiło do województwa śląskiego i Opolszczyzny, czyli do Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. I na końcu najważniejsze, że od tych kilku lat Polska Strefa Inwestycji spowodowała, że nasi mali, średni przedsiębiorcy uwierzyli, że, że ten mechanizm jest też dla nich, bo ponad sześćdziesiąt procent wszystkich tych właśnie decyzji to są nasi średni, mali, mikroprzedsiębiorcy, jak również, co też jest bardzo ważne, ilość kapitału jest zdecydowanie polskiego, jest zdecydowanie większa niż zachodniego. Oczywiście te wielkie projekty są ważne, bo one tworzą ten ekosystem, przyciągają mm, przez swoją nazwę innych inwestorów, a dzięki temu nasi przedsiębiorcy mają wielką szansę. I, i to też spowodowało, że ten mechanizm no, pokazał naszym polskim przedsiębiorcom, że warto walczyć po tych trzydziestu latach transformacji o projekty nie tylko w Polsce, nie tylko w Europie, ale na całym świecie.
Wcześniej było tak, że nazwa Specjalna Strefa Ekonomiczna, ona się generalnie kojarzyła z wielkimi zagranicznymi koncernami.
Do, tak.
Natomiast czy dzisiaj to już zostało jakoś przełamane? Czy polskim przedsiębiorcom specjalne strefy już kojarzą się z instytucją, do której warto wejść?
Tak, tak. Dokładnie tak. Panie redaktorze, no też nasz projekt strefa w każdej gminie, czyli staramy się dotrzeć do każdej gminy. Niedawno była taka też spotkanie z przedsiębiorcami w Dąbrowie Górniczej, w fabryce pełnej życia i pokazuje sześćdziesiąt przedsiębiorców, że jednak dalej jest takie przekonanie, że te specjalne strefy ekonomiczne to tylko, strzelam, Tucznawa, S K Innovation i miliardowe inwestycje, a my teraz staramy się pokazać, że nie, strefa jest dla was, dla małych, średnich, mikroprzedsiębiorców. My ma-, dajemy decyzję nawet na kilkaset tysięcy złotych i więc staramy się poprzez banki, instytucje otoczenia biznesu, izby regionalne, no i przede wszystkim przez samorząd trafić do tych przedsiębiorców i pokazać, przyjdźcie, zobaczcie, wejdźcie sobie do, na stronę, czy spotkajcie się z naszymi specjalistami. Naprawdę warto skorzystać z tego mechanizmu, bo to jest taki może taki element optymalizacji podatkowej, ale takiej pozytywnej, że to motywacja do kolejnych projektów inwestycyjnych, żeby te pieniądze, które wypracuje się w, w, w biznesie, trafiły z powrotem w inwestycje.
Panie prezesie, <clears throat> przepraszam. Przez wiele lat narzekaliśmy na to, że polskie małe firmy nie chcą być średnie, polskie średnie firmy nie chcą być duże, że polskie firmy nie chcą wychodzić na rynki międzynarodowe, że jest jakaś taka, wszystko jest jakieś takie średnie, prawda?
Tak, to prawda.
Natomiast mam takie wrażenie, że Polska Strefa Inwestycji to jest taki instrument, dzięki któremu jakoś tak popychacie te firmy do przodu, skłaniacie do myślenia.
Tak. I myśmy też to rzeczy, tak, i rzeczywiście to zauważyliśmy, że przychodzi też nowe pokolenie ludzi już, którzy po pierwsze rodzice czy też dziadkowie zrobili wielki, wielki biznes, ale w związku z tym, że no, funkcjonowali w Polsce, to im tam wystarczyło, a już nowe pokolenie wykształcone, znające języki, nie boi się tych barier i dzięki właśnie mechanizmowi Polskiej Strefy Inwestycji zaczynają podbijać rynki Europie, w Emiratach Arabskich, Egipcie, czy tam Brazylii, Korei Południowej, czy na, na całym świecie.
Mhm.
I to bardzo, bardzo mnie cieszy, bo ten mechanizm jest naprawdę bardzo mocno motywujący przedsiębiorcę do tego, żeby ciężko pracować, zarabiać jak największe podatki, a dzięki mechanizmowi te podatki wracają z powrotem do gospodarki.
Dziękuję bardzo. A dziś Państwa i moim gościem był prezes Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, doktor Janusz Michałek. Dziękuję bardzo.
Do widzenia Państwu.
Radio Katowice.